Filozof na rowerze, odcinek czterdziesty trzeci. Teraz gdzieś trzeba będzie w prawo. Tak. This way. Raz w lewo, raz w prawo, więc dzisiaj o orientacji, można powiedzieć, seksualnej, ale generalnie człowiek jest takim stworzeniem, że u niego wszystko jest seksualne. Popatrzmy, jak człowiek wygląda na tle innych zwierząt. Człowiek tak naprawdę może przez to, że posiada wyprostowaną pozycję ciała, ma wszystko na wierzchu tak naprawdę. Inne zwierzęta gdzieś mają to schowane pod spodem, a u człowieka, zarówno u kobiety, i u mężczyzny, wszystko dokładnie widać, no chyba że jest zarost, to jest trochę schowane, no ale jakby jak dwoje ludzi się spotyka i tak jak Adam i Ewa by byli nadzy, jak w raju, no to wiedzą o sobie wszystko od razu tak naprawdę. Widzą wszystko. Być może jest to przypadek ewolucyjny, że tak akurat człowiek się ukształtował, tak jak to, że w późniejszym etapie, czy w ogóle w którymś etapie ewolucji swojej wynalazł język, czyli artykułowane dźwięki, które coś znaczą. To jest też jeden z kamieni milowych powodów, dlaczego człowiek stworzył kulturę w ogóle. Ale to o tym powiemy w kolejnym odcinku. No a dzisiaj o tej właśnie seksualności. No człowiek praktycznie od urodzenia do, do śmierci jest z seksualnością związany, pomimo że ta seksualność przestaje być w trybie aktywnym, rozrodczym, to całe postrzeganie świata, wszystkie hormony, ich przemiany są jakoś związane z szeroko pojętą seksualnością. No bo co to w ogóle jest ta seksualność? No jest to jakieś ukierunkowanie swojej uwagi. Ta uwaga niekoniecznie musi być, tak jak wspomniałem, związana z rozrodczością, ponieważ wszystkie spojrzenia, które reprezentują szacunek, przyjaźń, podziw, no oczywiście wrażliwość na piękno, reprezentuje w pewnym sensie właśnie seksualność.
Wszystko, co człowiek tworzy, najpiękniejsze obiekty, najpiękniejsze wytwory kultury, mają takie proporcje, które od razu kojarzą się dość jednoznacznie. Kształty obłe, samochody nam się podobają, chociaż mody się zmieniają, ale najpiękniejsze samochody mają właśnie kształt kobiety. Kobiety są wrażliwe na nieco inny rodzaj piękna, mężczyźni na nieco inny. Ale te proporcje, ta matematyka, złoty podział, estetyka jest bardzo związana z seksualnością człowieka. Z jego też świadomością, kim jest, jakiej płci jest on, jaką płeć on czuje w sobie. Nie jest prawdą, że można poprawnie, normalnie czuć w sobie inną płeć niż się wygląda, bo to przeczy kompletnie nie tylko naturze, jak mówią prawicowi myśliciele, ale w ogóle logice przeczy. To jest coś, co jest po prostu jakąś patologią, czy czynnikiem chorobowym. Wszystkie też czynności, które człowiek wykonuje w ciągu życia, te, które polegają na kontakcie z innymi ludźmi, gdzieś bardzo głęboko, ale jednak skrywają podtekst seksualny, czy to pozycja w hierarchii, czy zwykła rozmowa, czy stosunki w pracy, w firmie, w korporacji. Gdzieś tam zawsze mają w tle mały czynnik seksualny i za to odpowiada właśnie mowa ciała, że mówiąc jedno, pokazujemy drugie, a to pokazywanie jest bardzo nastrojone na seksualność. Człowiek po prostu przez całą swoją ewolucję, przez serię, jedni powiedzą przypadków, drudzy powiedzą ukierunkowań jakichś z góry, przez całą tę serię wykształcił sobie taką, a nie inną, dosyć skomplikowaną strategię przetrwania. Strategię przetrwania w sensie nie jednostki, tylko przetrwania gatunku, czyli przekazywania jakby swoich genów, najlepszych genów dostępnych w danej grupie Przekazywanie tych najlepszych genów kolejnym pokoleniom. Także czasami spokojnie trzeba reagować na różne swoje przeczucia, różne dziwne teksty, zaczepki ze strony być może innych. Nie płakać od razu, że gwałcą. Człowiek taki jest, trzeba się do tego przyzwyczaić. Trzeba się tym bawić. Trzeba to jakoś zintegrować ze sobą. Nie ma się też co tego wstydzić. Nie da, nie, nie, nie ma się też co wstydzić tego, że mogą się podobać niekoniecznie kobiety mężczyznom, a mężczyźni kobietom, bo sama definicja piękna może się komuś podobać właśnie samochód. Sama definicja piękna i pewne kanony, które w ludzkim mózgu funkcjonują jako, jako schematy właśnie myślowe na temat pewnych wyobrażeń ciała, ich związków z danymi osobami. Może to generować wrażenie, że może czyjaś orientacja jest inna, ale to nie do końca jest prawda, bo orientacja to też jest wymysł kultury. Bo ktoś powiedział kiedyś, że wszyscy ludzie rodzą się biseksualni. Też nie. Wszyscy ludzie rodzą się panseksualni, czyli po prostu oni widzą seks we wszystkim, kochają wszystko, a to, co gdzieś tam im się na podstawie ich wczesnych doświadczeń życiowych zafiksuje albo, broń Boże, straumatyzuje, no to potem to ma ogromny wpływ na wybór z tego wielkiego pakietu wrażeń, które na, następują w zetknięciu ze światem, na wybór jakiegoś kierunku bardziej logicznego bądź mniej. Jak ktoś mówi, bo spotkałem się z pytaniami ludzi, którzy oglądali różne materiały na YouTubie na temat seksualności, na temat orientacji. Wiele osób pyta, a może to jedna osoba pod różnymi nikami, no ale pojawiają się takie pytania, a co za seksualnością? Czy jest taka orientacja aseksualna? Czy człowiek jest, nie wiem, świętym?
Moim zdaniem i na podstawie analizy logicznej, na podstawie tego, co powiedziałem wcześniej, nie istnieje coś takiego jak aseksualność. Jeśli ktoś nie czuje popędu w żadnym kierunku, nawet jeśli czuje w jakimś złym kierunku, który uważa za zły i sobie to jakoś tłumi w sobie, kompensuje i udaje aseksualnego, no to okej, to może udawać se. Ale jeśli rzeczywiście nie czuje w ogóle, świadomie czy nieświadomie popędu, no to jest jakaś choroba, to jest coś nie tak z gospodarką hormonalną, coś nie tak z, z mózgiem, coś nie tak z neuroprzekaźnikami. Jest to coś, co się leczy. No bo tak zwanej orientacji już od wielu lat psychologowie są zgodni, że to jest może nie tyle nie do końca rzecz wrodzona, natomiast no, nie da się tego w pewnym momencie już wyleczyć. Można sobie maskować i tak dalej. Natomiast aseksualność na pewno świadczy o czymś, o jakimś problemie, który jednak można wyleczyć. Trzeba zbadać hormony, trzeba zbadać mózg pod rezonansem, no i zobaczyć, co tam może się dziać, bo na pewno coś się dzieje nie tak. Także podsumowując, jeśli czujemy popęd do czegokolwiek, jesteśmy zdrowi. Jeśli nie czujemy żadnego popędu do niczego, jesteśmy chorzy. I w tych kategoriach bym to rozróżniał. No a cała ta nasza zabawa, życie to jest właśnie gra czy zabawa. Właśnie, czym się różni gra od zabawy? To też jest bardzo ciekawy temat. Gody, zachowania godowe to pewna gra. Nie jest to do końca zabawa. Zabawa to jest coś, co robią małe dzieci, ucząc się pewnych zachowań. A gra to już jest coś, co wymaga intelektu i intencji. No ale o tym też pewnie będę jeszcze mówił w którymś z kolejnych odcinków. A na dzisiaj to już by było wszystko. Także kochajmy, nie bójmy się o tym mówić, nie bójmy się tego okazywać. Zacznijmy się niepokoić, jeśli jesteśmy nieczuli. Do zobaczenia.